Witam serdecznie, kochani, na czytaniu tygodniowym. Lecimy Trygon Ziemi. Ale zanim polecimy sobie Trygon Ziemi, to chcę Was zaprosić serdecznie. Już wcześniej na społeczności, tam Państwo macie tutaj opis warsztatów, które będą 21 października. Zapraszam serdecznie. Coraz mniej będzie takich warsztatów face to face, jak to się mówi, stacjonarnym. Coraz więcej będzie, coraz będzie prawdopodobnie online. A powiem Wam, że nie ma nic cenniejszego, nic piękniejszego, jak możemy się spotkać, możemy się wymienić informacjami, możemy się zobaczyć, jak to się mówi, możemy się poczuć, tak? Więc tak jakby zapraszam serdecznie 21 na warsztaty ezoteryczne. W społeczności macie opis warsztatów. Natomiast przypomnę, że będziemy mówić o wodzie, będziemy zamawiać wodę. Jak zamawiać wodę, dostaniecie ode mnie odpowiedni czar, tak, taki, który jest Państwu potrzebny na zamówienie wody, to co będzie Państwu potrzebne. Porozmawiamy o niej, o wodzie w magii, tak, co działa, jak działa woda w magii, jak ją skutecznie, jak to się mówi, zamawiać, tak, żeby nie zrobić sobie krzywdy ani komuś innemu. Ja będę miała swoją część, później Grześ będzie mówił o runach, intuicyjnych, czyli będą to runy czarownic, ale będą to runy intuicyjne, więc tak jakby <coughs> zapraszam serdecznie. Dobrze, lecimy Trygon Ziemi. Trygon Ziemi i mamy tutaj byka. Zaczynamy sobie od byczka. Cóż ty, byku, będziesz robił i co dla ciebie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dla byka 7 kart. I teraz powiem tak, drogie byczki, tu mi się pokazuje, że coś będziecie działać, że wasz tydzień to będzie kolejny bardzo dobry, a w tym tygodniu, dlaczego tutaj tak się dzieje? Mamy środę, gdzie będzie coś wokół tej środy będzie się, kochani, działo. Pokazuje mi się tutaj bardzo mocno, tak jakby jesteście na coś zdecydowani, idziecie i już macie tak, jakbyście mieli coś w zasięgu ręki, po coś sięgacie, po coś idziecie i tu już jak taran idziecie, czyli jesteście zdecydowani na coś, ale pokazuje mi się, moi drodzy, że w środę coś się tu zadziewa. Mamy tą dziesiątkę mieczy, czyli coś ma runąć, ale wydaje mi się, że ma runąć coś, co Państwu nie służy, tak? Nie służy, naprawdę nie służy, bo tu się pokazuje, że jest to ktoś lub coś, co Państwa blokuje, tak? Bo tu jest tak jakby pokazane, że jesteście tą cesarzową, że coś dzierżycie, ale z czymś się musicie lub z kimś pożegnać, tak? Nie wiem, czy to będą ludzie z Waszego otoczenia, czy to będą sytuacje, czy to będą zdarzenia, być może stara praca, być może coś, co nie funkcjonuje jednocześnie, ale macie się z tym pożegnać, bo to jest tak jakby niesłużące Wam w żaden, moi drodzy, sposób.
Nawet ją wykładam z tych kart, żeby ona sobie między tymi kartami nie była. Ale moi drodzy, będzie tak jakby wam ciężko to, będzie wam ciężko to od siebie odrzucić, bo pokazuje mi się, że jeszcze piątek będziecie tak jakby nad tym ubolewać, tak, mimo że czwartek przejdziecie do porządku dziennego, tak, bo to jest tak jakby nagłe zdarzenie. Coś jest już nie do załatwienia, coś dojrzycie. To nie o to chodzi, że coś pogrzebiecie natychmiast, ale być może będzie to zalążek myśli, zalążek tego, co będziecie chcieli pożegnać w tym tygodniu, tak? Bo to jest tak jakby będzie to numer 1 w skali od 1 do 9. Ta dziewiątka będzie z czasem kończyła, ale tak jakby musicie się z tym, kochani, w środę zmierzyć. Poniedziałek, wtorek, tak, super, bo to są szybkie decyzje, fajne decyzje, lekkie decyzje jednocześnie. Wtorek jest naprawdę bardzo fajny, bo to jest koło fortuny, tylko nie dajcie się wciągnąć w jakąś awanturkę. Środa jest tym dniem takim newralgicznym, ale być może jest to coś, co po prostu stwierdzicie, że to jest tak jakby wielka siła do działania jednocześnie. To może być tak, że możecie zdeptać opozycję, dosłownie, bo to też tak może być, że postanawiacie pewne rzeczy po prostu w sobie zmienić, bo tutaj i w swoim otoczeniu. Czwartek jest super, jesteście na tej sile, macie wielkiego powera. Piątek jest takie zastanowienie, czy ja dobrze zrobiłem, dobrze zrobiłam. Tak, myślę, że dobrze. Sobota jest takim dniem odpoczynkowym, musicie odpocząć, musicie coś przemyśleć, bo tak jakby kosztował was ten tydzień, będzie tak jakby kosztował was ten tydzień ogrom energii, tak, ogrom energii, ale powiem tak, w niedzielę będziecie już w iście naprawdę szarmanckim nastroju, bardzo fajny dzień, kończący tak naprawdę ten rycerz kielichów jest naprawdę fajny, bo to jest taki, on jest, tutaj się, ja myślę, że wiele byczków w sobotę będzie resetowało głowę, o tak bym powiedziała, tak najlżej to mówiąc, będzie jakiś czas na to, żeby sobie zresetować, odpocząć, przemyśleć, a jednocześnie dobrze go spędzić z ludźmi, tak, bo to jest tak jakby idę do ludzi, idę, działam z ludźmi, ale jednocześnie dobrze się bawię, bo w niedzielę mam dobre wspomnienia, tak, czyli to są dobrze zakończony tydzień. Moi drodzy, środa będzie wymagała tak jakby od Państwa bardzo szybkich, bardzo szybkich decyzji. Nie do końca będą to decyzje tak jakby zgodne z Państwem, ale wydaje mi się, że runie coś starego. Naprawdę, coś starego runie, bo czwartek przynosi Was. Was jako Was, tak jako byki i jesteście naprawdę mocno takie Ja bym powiedziała silne. Silne z tego względu, że wiecie, czego dokonaliście, tak? Dokonaliście, co zrobiłyście, jakie tak naprawdę zmiany w waszym życiu zaszły. No jest tutaj ten piątek, czy dobrze zrobiłam, czy niedobrze, bardzo dobrze. Ja uważam, że bardzo dobrze. Moi drodzy, tydzień należy do Was, prócz tej środy, a nawet i ze środą, bo to można powiedzieć, że ta środa będzie środą czyszczącą, lub może też się okazać, moi drodzy, że ktoś będzie chciał się z Wami pożegnać, tak? Bo tutaj jest dziesiątka mieczy, to też jest karta oszusta, tak? Po części i ktoś będzie próbował Państwa oszukać. Możecie się to tak jakby zawieść na jakiejś osobie, na jakimś zdarzeniu, na jakiejś firmie, na jakimś działaniu, tak? Lub tak jakby odkryć coś, no bo macie za dobre karty, które pokrywają bokiem tą kartę, żeby tak jakby było to ze szkodą dla Państwa. Natomiast może się tak zdarzyć, że dowiecie się, że ktoś odszedł z waszego grona, z waszego życia, z waszego... Może być, bo tutaj środa to też jest pożegnanie, pożegnanie się z kimś na dobre, tak? Czyli na to zwracamy uwagę. Jeżeli chodzi o osoby samotne, to ja bym powiedziała czwartek i niedziela, przepiękny dzień na poznanie kogoś do serca, tak? Do serca, ale będzie to ktoś troszeczkę poraniony po jakichś przejściach. Jeżeli chodzi o związki, no to tutaj w środę może być awantura nielicha. Naprawdę mogą latać talerze, jak tu się mówi, garki i talerze, ale poradzicie sobie, bo ugracie sobie to, na czym Wam zależy. Jeżeli chodzi o zdróweczko, moi drodzy, to środa też jest takim dniem. Uważamy w tą środę, uważamy, jak to się mówi, na ciężką nogę, tak żeby tam sobie jeździć troszeczkę wolniej, ale jednocześnie tak jakby pokazuje mi się też sobota, bo w sobotę jest jakiś, właściwie nawet nie sobota, powiedzmy, że jest to piątek, bo w piątek macie Państwo tutaj tak jakby, nie wiem, czy jest to ból głowy, czy jest to ból ślinianek, czy bolą, czy są tutaj hormony, jest tutaj jakiś spadek, ale jednocześnie są tutaj, kochani, stawy i tu są od kolan w dół, czyli do samych stóp, ale poza tym nic się złego, kochani, nie zadziewa. Czasami potrzebne są resety, czasami potrzebne są jakieś zdarzenia, które tak jakby każą nam, pchają nas wręcz do przodu. I mimo że na pierwszy rzut oka wydają się, że nie są one dla nas dobre, to niestety one są najlepsze. Później z czasem się okazuje, że nie można było, że te zdarzenie pociągnęło masę tak jakby sytuacji, kolejnych zdarzeń, które doprowadziły do czegoś naprawdę fajnego w naszym życiu. Pozdrawiam serdecznie byczki, zapraszam panienki.
Zobaczmy, co dla naszych panien. Ale powiem Wam, że od samego początku to już jest trzeci, to już jest siódmy znak, który czytam, bo tak czytam na trygony. I u każdego wychodzi, słuchajcie, przeważnie wieża. U każdego gdzieś tam się ta wieża zarysowywuje, moi drodzy. Dobrze, zobaczmy, co tutaj wyjdzie u panny. Zobaczmy panienkę. Zobaczmy pannę, co dla panny. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. I lecimy, moi drodzy. Całkiem nieźle. Tydzień się zapowiada. Nieźle będzie tutaj towarzysko. Tu są spotkania urzędowe, takie finansowo-urzędowe. Stawiacie na kasę. W poniedziałek jesteście źli. Ale źli odnośnie na coś z przeszłości. Być może tutaj ktoś przychodzi z przeszłości, tutaj są jakieś wiadomości z przeszłości, ale tak jakby dociera coś do Państwa i pokazuje mi się, że jesteście troszeczkę rozeźleni, jak to się mówi. We wtorek macie diabełka, czyli tutaj jest jakieś zapalenie, uwaga, ale jednocześnie może być tak jakby dostaniecie coś w jakimś, wydaje mi się, że coś tutaj dostaniecie. Tutaj jest tak jakby spotkanie, tu są spotkania biznesowe, tu są spotkania urzędowe, ale tak jakby działanie z pasją. Tutaj panna jest do czegoś przygotowana już we wtorek, bo tutaj ten diabeł niekoniecznie mi pasuje, ja bym powiedziała, do Was czy do Waszych partnerów, tylko ten diabeł jest tak jakby nie pozwala Wam tak jakby zbliżyć się już do przeszłości. To jest, drogie panienki, we wtorek diabeł zamyka Wam całkowicie drogę do tej przeszłości, mimo że jest to diabeł, że są to uzależnienia, to te uzależnienia tak jakby pękają. Tutaj idziecie po coś nowego. Środa, macie wielką siłę, jesteście autorytatywni, tutaj idziecie, dosłownie macie siłę, tak, bo tutaj jest pokazane, że jesteście nie po prostu jak taran do przejścia. Tutaj nie ma zatrzymania. W czwartek coś otrzymacie. To są wiadomości urzędowe, prawne, odnośnie pieniędzy, czyli czwartek jest dniem na pieniądze i sobota. Macie czwartek i sobotę odnośnie pieniążków. Możecie sobie tutaj na spokojnie w jakiś sposób działać. Piątek jest dniem przeznaczonym dla rodziny, bo tu się pokazuje dla rodziny, dla znajomych, dla bliskich. W jakiś sposób się tutaj ktoś u Państwa zapisze w tego dnia. Sobota jest dniem finansowym dla Was. Będziecie myśleć, jak zarobić, jak tutaj działać, bo już w niedzielę tak jakby przychodzą jakieś wiadomości do Państwa, ale te wiadomości będą pozytywne. Od czegoś odpływacie, od czego Wy odpływacie? Odpływacie od starych spraw i załatwiacie te sprawy w pozytywie, bo tu się pokazuje, że przyszły tydzień przynosi Wiele zakończeń, ale bardzo pozytywnych zakończeń. Tu idzie dużo wiadomości i odpływacie tak jakby od czegoś starego, może od starej pracy, może od starych przyzwyczajeń, od starych znajomości też przede wszystkim. Tutaj żegnacie przeszłość, przeszłość w całości, kochani, bo tu się pokazuje, żegnam przeszłość w całości i ja już jej nie daję dojść, albo sama ta przeszłość po prostu się w jakiś sposób rozpływa. Zaczynacie od środy, czyli tu się pokazuje, że bo tutaj macie cesarza i później idziecie jak taran, tutaj jesteście nie do zatrzymania, moi drodzy. Dla samotnych, ja bym powiedziała, że dla samotnych nie łapcie, nie przyjmujcie tych, co są z przeszłości, tak? Czyli tak jakby nie łapcie się za tych, a w szczególności za osoby zajęte, bo tu się pokazuje, że może się jakiś zajęta pojawić z przeszłości, jakiś tam sobie powracacz, powracaczka, natomiast nie jest to koniecznie dla Państwa. Dla Państwa jest bardzo dobrym dniem, bo będziecie wybierać, kochani moi drodzy, wybieracie w czwartek pomiędzy dwoma mężczyznami, pomiędzy dwiema kobietami, między osobą ciepłą, taką nieżyciową, bym wręcz powiedziała, bardzo emocjonalną, uczuciową, ale jednocześnie pomiędzy osobą i drugą osobą, która będzie osobą autorytatywną, silną, ale jednocześnie bardzo mocno odpowiedzialną. Od Państwa będzie zależało, czy takąż osóbkę wybierzecie, bo tutaj jest silna komunikacja, czyli możecie tutaj naprawdę komunikować się, tak? Ale wy wiecie, na co jesteście nastawione, drogie panny, bo tutaj sobota mówi o tym, że jesteście nastawieni wprawdzie na pieniążek, ale jednocześnie też tak jakby podchodzicie bardzo racjonalnie do czegoś z głową, nawet niestety do uczuć. Moi drodzy, jeżeli chodzi o związki, to tutaj się pokazuje, że tutaj jest jakiś diabełek, to jest jakaś pasja, tu jest, możecie coś otrzymać, wy od partnera, partner od was, bo tu się pokazuje, że możecie coś razem stworzyć, ale jednocześnie tutaj jest pokazane, że wraca, zapominacie o jakiejś starej myśli związanej, bo tutaj macie i to będzie wam zajmowało całe 3 dni. Macie poniedziałek, wtorek i dopiero środa. Tu jest odejście od jakiejś myśli, tak? Jednocześnie odejście, bo tutaj się pojawia coś z przeszłości, ale wy temu nie dajecie dojść do głosu. W czwartek otrzymujecie coś od partnera, czy będzie to wiadomość, czy coś dobrego, czy tak jakby coś stwierdzicie, ale tutaj jest tak jakby wspólne działanie, żeby coś otrzymać. Być może coś dobrego otrzymacie, nie wiem, od rodziny, zaproszenie, bo to też może tak być, ale tu jest wspólne myślenie, tu jest wspólne tak jakby Dywagowanie nad czymś, ale chodzi o pieniążki, moi drodzy. Tutaj przedstawiacie jakiś pomysł, jakiś projekt, tu jest działanie, naprawdę duże działanie, czy z partnerem, czy dla partnera, czy odwrotnie partner dla Was, bo szóstka denarów to jest otrzymuje, tak? Także nie powinno być, kochani, źle. Jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, to tutaj bym powiedziała, że zostawiacie jakieś uzależnienia, czyli w środę zmieniacie całkowicie, możecie zmienić swoje nawyki. No i tutaj może być troszeczkę problem, moi drodzy, z nogami, bo tu się pokazuje cztery osoby, które siedzą, jak to się mówi, na koniu i nie mogą same, jak to się mówi, same chodzić, czyli jedna strona, czyli jakaś rwa może złapać tutaj, moi drodzy, ale jedna strona w jakiś sposób tam delikatnie, chociaż nie widzę, żeby to było złe, ale może być zgaga i jakieś problemy gastryczne. Także tyleż, moje drogie panienki. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego czytania. Lecimy koziorożce. Zobaczmy, co tam dla koziorożców na ten tydzień. Karty przygotowały. Mam nadzieję, że Was za mocno tutaj światło nie oświeca. Troszkę późno, kochani, robię Wam dzisiaj horoskopy, ale chcę dzisiaj, bo powiem szczerze, że jak różnie z tym internetem bywa, więc tak jakby mam nadzieję, że już internet będzie działał i że szybko powgrywa, ale różnie to może z nim być. Lecimy. Koziorożce na ten tydzień. 4, 5, 6, 7. Z czym Wy się tak żegnacie? Ale zobaczcie, w jaką energetykę wchodzicie za to. Pokonacie samych siebie, pokonacie opozycję, zwyciężycie w czymś, będziecie po prostu czarować, będziecie nieziemskie, ale jest to kolejny tydzień, natomiast sytuacje z tego tygodnia niestety będą tym skutkowały, znaczy skutkowały no czymś bardzo, bardzo dobrym. Wiele koziorożców będzie wyjeżdżało, będzie się rozstawało, będzie od czegoś odchodziło, będzie broniło swojego zdania odnośnie pieniędzy, odnośnie życia. Tak, jesteście bardzo twardo nastawieni, moi drodzy. I tu się pokazuje, że w poniedziałek jesteście bardzo mocno nastawieni, liczycie na pieniążek, na jakąś rozmowę. Być może ktoś, kto jest nierzetelny, opuszczacie takie grono lub opuszczacie tą pracę, tak, albo stwierdzacie, że ta praca nie jest dla was. I tutaj wtorek będzie takim dniem newralgicznym, bo od czegoś odchodzicie, tak. W ogóle w tym tygodniu wiele rzeczy żegnacie. Żegnacie ludzi ze swojego otoczenia i to mało tego, możecie się pokłócić nielicho, tak, bo tu się pokazuje, że z czym się pokłócicie, coś, wy tak jakby będziecie sobie coś uzurpować, przed czymś się bronić, ale jednocześnie dobrze działać. Tutaj nastawiacie się, drogie koziorożce, tu jesteście nastawione przez cały tydzień na siebie.
Powiem tak, ta dziesiątka mieczy, która wyszła już w 7 znakach, moi drodzy, w 7 kolejnych znakach, u Was też wychodzi i to jest tak jakby jest coś, co musicie pogrzebać. I teraz nie wiem, czy jest to ciężka praca, gdzie tak jakby chcecie troszeczkę lżej pracować, bardziej wygodnie dla siebie, ale jest coś do pożegnania i związane jest z finansami. Być może z ludźmi dopiero będziecie się żegnać w piątek, bo tu się pokazuje, że tak jakby nie chcecie czegoś trzymać przy sobie, nie chcecie kogoś trzymać. Być może są to znajomości, być może są to, ale tak jakby jest tu przemówienie, tak? I tu się pokazuje, że tu jesteście przemówieni z kimś, tutaj się z kimś pogniewacie. Będzie troszeczkę żalu, ale myślę, że skupicie się bardziej, pójdzie o pieniążki, tak? Przede wszystkim pójdzie o pieniądze, pójdzie o jakieś życie, zarobkowanie, bo tutaj będzie to na tapecie przez cały tydzień. Czy wy jesteście w parach, czy jesteście tak jakby w gronie osób, gdzie razem pracujecie na jakieś pieniążki, to tutaj poczujecie się troszeczkę pokrzywdzone, tak? Ale ja bym powiedziała, że środa, od środy, moi drodzy, działacie z wielką siłą, bo tu jest pokazane, że tutaj jestem cesarzową, mi jest wszystko dane, dlaczego ja mam mieć gorzej, jak mają inni, tak? I ja tutaj sięgam po siebie, ja się obronię i wiem, kiedy mam zaatakować lub od czego odejść, tak żeby czegoś nie bronić, bo to jest pokazane, że coś trzymałem, coś trzymałam, tak? I to silnie trzymałam, być może praca, być może związek, być może koleżeństwa, przyjaźnie, znajomości lub jakieś współprace, lub jakieś firmy, współpracę z firmami. A tu się pokazuje, że jeszcze w czwartek mam jakiś przebłysk tego, że może to, co stare, jest dobre. Nie, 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 bo tu we wtorek się pokazuje, że już widzicie problem, ale w piątek się z tym problemem, moi drodzy, żegnacie, czyli tak jakby nie macie Państwo już tutaj skrupułów i tutaj sobota to już jest działanie, pójście po siebie. Tu już jest rycerz denarów, czyli już jest ta stabilność, już wiecie, że dobrze, z tym się pożegnałem, pożegnałam, a teraz już myślę, co tu zrobić dalej, żeby było dobrze. Jak kończycie? Kończycie wielkim słońcem, wielką radością, żegnacie tak naprawdę wielkie problemy, wchodzicie na bardzo dobry czas, moi drodzy, dla siebie. Na bardzo dobry czas. Ja myślę, że to jest czas przynajmniej z rok czasu, a przynajmniej pół roku, dlatego że żegnacie jakieś niepowodzenie, jakąś niechęć, jakieś ansy, brak pracy, brak tak jakby perspektywy, nie wiem, czy podwyżki, czy zarobkowania, czy jakiegoś uzależnienia, bo tutaj są uzależnienia od partnerów, nawet od partnerów, czy od jakiejś pracy, bo nie wiem, macie kredyt i nie możecie, boicie się zaryzykować. Idziecie po siebie, drogie koziorożce. I tego Wam, kochani, życzę. Dla samotnych do poznania nie widzę tutaj, może być środa, ale raczej będziecie, jeżeli poznacie, to i tak się szybko rozstaniecie, uznacie, że to nie jest gra warta świeczki, ta osoba nie jest Wam pisana, tak? Jeżeli chodzi o związki, to tutaj się wydarzyć wszystko może.
Jeżeli chodzi o zdrówko, uważamy we wtorek, słuchajcie, i w piątek możecie się przeziębić, bo tu się pokazuje, że macie katar, gil po pas wisi, także moi drodzy, wtorek uważamy, uważamy, dosłownie uważamy, bo tutaj się wszystko zdarzyć może, znaczy wszystko na zasadzie nie umieracie, spokojnie, ale wszystko się <laughs> prócz tego zdarzyć może, tak nagłe, bo to są nagłe zdarzenia i w piątek możecie się przeziębić, więc na to, kochani, uważamy. Poza tym macie przepiękny, wchodzicie w przecudną energetykę. Moi drodzy, widzę, że koziorożce walczą o siebie, idą po coś dobrego dla siebie, po nowego koziorożca, zupełnie nowego koziorożca, nie takiego, jaki był wcześniej, bo coś we wtorek runie, runie i bardzo dobrze, nie trzymamy tego na siłę. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, buziaczki, hejpa, do kolejnego czytania.